Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Moi drodzy, nie ma co ukrywać, żyjemy w czasach, w których karta Moja Biedronka jest nie tylko symbolem przynależności do elitarnego klubu zakupowiczów, ale wręcz aktem świadczącym o wysokim poziomie ogarnięcia życiowego. Tak, moi mili, żeby korzystać z przywilejów tej legendarnej plastikowej lub cyfrowej dla wyznawców nowoczesności relikwii, trzeba być człowiekiem sukcesu, strategiem, a najlepiej Napoleonem domowych zakupów. Po pierwsze, trzeba mieć kartę albo aplikację i nie wystarczy ją mieć gdzieś, trzeba ją mieć ze sobą, a jak się zapomni, no to przykro mi, ale zamiast pasztetu za złoty czterdzieści, pasztet za pięć i lekcja pokory gratis. Po drugie, znajomość promocji. Trzeba wiedzieć dokładnie, kiedy wchodzi do gry jogurt truskawkowy za pół darmo i kiedy znika niczym ostatnie chipsy na domówce. Tu nie ma miejsca na błędy, to nie gra dla amatorów, to sport wyczynowy. Promocje zaczynają się zazwyczaj od poniedziałku, ale który to poniedziałek, tego nikt nie wie, dlatego osoby posiadające kartę Moja Biedronka mają zwykle w domu tablicę korkową, czerwone sznurki i pineski, jak w serialach kryminalnych, kiedy detektyw łączy fakty. Po trzecie, akcja, bo sama wiedza to nie wszystko. Trzeba jeszcze fizycznie iść do sklepu, a najlepiej w pierwszy dzień promocji, zanim cały naród wykupi wszystko z półek i zostanie tylko humus z chili, którego nikt nie chce nawet za darmo. To wymaga determinacji, takiej jaką miał Frodo, niosąc pierścień do Mordoru. I tak jak Frodo, posiadacz mojej Biedronki musi walczyć z pokusami. A to dodatkowe chipsy, a to czekolada, bo w dobrej cenie, a to znów sześć opakowań makaronu, a nuż się przyda. Ale jeśli wszystko się uda, jeśli jesteś jak Napoleon planujący kampanię zakupową, jak Sherlock analizujący gazetkę promocyjną, jak Indiana Jones omijający pułapki pułapek cenowych, to wtedy, o tak, wtedy czeka cię nagroda. Pasztet podlaski za złoty czterdzieści, kawa za siedemnaście, luksus w czystej postaci, smak zwycięstwa. Moment, w którym możesz stanąć na środku kuchni, wznieść kartę Moja Biedronka w górę i zakrzyknąć: zrobiłem to. A potem znowu trzeba zacząć od nowa, bo promocje kończą się szybciej niż cierpliwość przy kasie samoobsługowej. Ja Państwu jednak życzę cierpliwości podczas zakupów i mam nadzieję, że spotkamy się w sklepie. Zatem do zobaczenia i miłego dnia.
Bum bum bum, da la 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 la. Bum bum bum, da la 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 la. Bum bum bum, da la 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 la. Bum bum bum, da la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bo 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 da la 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 la. Ba ba bo bo da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bo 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 da la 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 la. Bum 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 tra la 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 la. La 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 la. La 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 la. Da bum bum da la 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 la. La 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 la. La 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 la.